Partnerem kanału jest sklep militaria kropka p l, gdzie trwa właśnie akcja Black Weeks. Produkty do pięćdziesiąt procent taniej. Serdecznie zapraszamy na zakupy, bo klikając w link w opisie wspieracie rozwój mojego kanału. Pozdrawiam, Mateusz. Partnerem odcinka jest OANDA T M S Brokers. Dzień dobry Państwu, dzień dobry wszystkim słuchaczom. Dzień dobry, mamy wtorek, drugiego grudnia i kolejny tydzień w Rosji. Kłaniam się nisko. Dzień dobry, Pawle.
Witam serdecznie, Mateusz, witam serdecznie Państwa. Jak to szybko zleciało, już grudzień, trzydzieste dziewiąte spotkanie. Kto by pomyślał?
No tak, będziemy musieli sobie przygotować jakieś podsumowanie roczne, jeżeli będziecie chcieli, to z jakimś gościem Pawła, który był w trakcie poprzednich audycji, albo też może z, tutaj z nami jakąś sesję Q and A wreszcie zorganizujemy, albo regularne, to bardzo proszę Was o informacje w komentarzach. Dzisiaj, drodzy, rozpoczynamy od sytuacji właściwie starcia rosyjskich banków z marketplace'ami, o których też wielokrotnie rozmawialiśmy, więc cóż, cóż to, cóż to za konflikt, Pawle?
No, konflikt jest bardzo ciekawy, to bez dwóch zdań, bo wydaje się nieco abstrakcyjny z naszej perspektywy. Wyobraźmy sobie, że bank P K O strzela na przykład do Allegro i domaga się od tegoż Allegro, żeby ust-, jakby oddał część rynku albo żeby zrezygnował z części swoich opłat na rzecz wyższego dobra. No, w gospodarce wolnorynkowej nie ma czegoś takiego jak wyższe dobro, bo wyższe dobro jest kalkulowane siłami odśrodkowymi, wolnorynkowymi. No ale w Rosji mówimy o dosyć specyficznym przykładzie gospodarki, o czym mam nadzieję, że Państwo już no, są w stanie bez problemu się domyślić, biorąc pod uwagę aż trzydzieści dziewięć spotkań. Przepraszam, że to podkreślam, ale dzisiaj rano to po prostu do mnie dotarło, że jak na początku stycznia sobie wyobraziłem ten format, to chyba nawet nie myślałem, nie marzyłem o tym, że będziemy mieli tyle tych wspólnych spotkań, a tu proszę bardzo. To wszystko dzięki Państwu, za co uprzejmie Państwu dziękujemy. Natomiast już przechodząc do samego pytania, no warto wziąć pod uwagę rolę, jaką dzisiaj banki grają w rosyjskiej gospodarce. O tym mówiliśmy w zeszłym tygodniu, że to one są tym głównym skupuj-, znaczy głównymi instytucjami, które skupują dług wewnętrzny Rosji, który jest emitowany coraz chętniej przez Ministerstwo Finansów, dlatego no to też jest, to nie jest gra o sumie jakby zerowej, można było powiedzieć, ale de facto trochę jest, no bo jeżeli kupuję dług, no to chcę czegoś w zamian, tak? No nie ma nic, proszę Państwa, za darmo i tak samo jest w tym, w tym przypadku, bo po prostu banki wyciągają ręce po segment gospodarki cyfrowej. No i tutaj głównie mówimy właśnie o e-commerce i o sprzedaży internetowej, gdyż ten segment rzeczywiście, mówiąc rosyjska ro-, burna rastет, czyli tak rośnie w bardzo, bardzo szybkimi tempami w ostatnich, w ostatnich kwartałach. Otóż y, warto podkreślić, że w minionym tygodniu pojawił się oficjalny apel pięciu największych banków, które domagają się wprowadzenia zakazu oferowania przez platformy internetowe, uwaga, zniżek i cashbacków dla klientów płacących za pośrednictwem banku powiązanego z daną platformą. O, czyli wyobraźmy sobie, że mają Państwo konto w banku X w Polsce i ten bank mówi, jeżeli kupisz na Allegro i skorzystasz z rabatu, albo jeżeli kupisz na Allegro, albo na jakimś innym marketplace i skorzystasz z cashbacku, no to powinieneś dostać szklanką po łapkach, tak w dużym skrócie. De facto wymagania te prowadzą do wdrożenia prawa federalnego, w ramach którego powstałby jednolity system cenowy dla wszystkich marketplace'ów oraz zabroniono by im oferowania produktów po cenach mocno konkurencyjnych, a nawet czasami zaniżonych. Najgorszy jest chyba ten aspekt właśnie zaniżenia. Stanowisko banków popiera, i to jest bardzo istotne, bank centralny, co jest ważną informacją, biorąc pod uwagę silną kohabitację egzekutywy właśnie z tą instytucją. Jeszcze przed ogłoszeniem tego wymogu szef Sberbanku German Gref, niejednokrotnie wspominany w trakcie naszych spotkań, oskarżył cyfrowe platformy sprzedażowe, że poprzez swoje zakrojone na szeroką skalę akcje rabatowe mogą one nie dopłacać do budżetu nawet do dziewiętnastu miliardów dolarów. No i dla naszych uważnych słuchaczy ta kwota też po naszym zeszłotygodniowym spotkaniu powinna, um, powinna wyrażać pewną konkretną kwotę. Tak, to jest właśnie, proszę Państwa, kwota prawdopodobnej obsługi długu, który coraz chętniej Ministerstwo Finansów finansuje na rok przyszły, dwa tysiące dwudziesty szósty, czyli widzimy całkiem sporo, całkiem sporo pieniędzy, no i wiadomo mniej, mniej więcej skąd te pieniądze można byłoby w miarę bezboleśnie pozyskać. W otwartym liście na propozycję banków Tatiana Kim, która stoi na czele Wildberries, przypomnijmy największego w Rosji na terenie niektórych państw byłego Związku Radzieckiego marketplace'u, która oskarżyła banki, przede wszystkim Sbier, o antykonkurencyjne zachowania oraz porzucenie, porzucenie kosztów e, związanych z cashbackiem, przerzucenie, przepraszam, kosztów związanych z cashbackiem rabatami na platformy marketplace. Co ważne, Sbier jest największym pożyczkodawcą i wiodącym graczem w tak zwanej gospodarce cyfrowej. Kim zwróciła uwagę, że przyjęcie wymagań banków doprowadzi do ponownego nakręcenia spirali inflacji, z którą Rosja boryka się w ostatnich kwartałach. Ciekawy tutaj też komentarz od Olega Deripaski, który również mocno skrytykował stanowisko instytucji rządowych na czele z Bankiem Centralnym.
Władze póki co nabrały wody w usta. To jest stan na koniec dnia w piątek, nie za-, i nie zajęły jeszcze oficjalnego stanowiska w tej sprawie. Odnośnie tego Wildberries, ja tylko pragnę podkreślić, to ostatnio robiłem taki research dosyć pogłębiony, okazuje się, że to nie jest wiodąca platforma właśnie tylko w Rosji, no ale też w Kazachstanie, też w Kirgistanie, w, na Białorusi, w Armenii odgrywa bardzo ważną rolę, weszła w tym roku do Tadżykistanu, czyli ogólnie rzecz biorąc państwa Euroazjatyckiej Unii Gospodarczej plus państwa najbardziej uzależnione od gospodarki rosyjskiej. Tam Wildberries ma się naprawdę, naprawdę nieźle i jest to no, potężne przedsięwzięcie. Wydarzenia te wyraźnie pokazują, że narasta on otwarty konflikt pomiędzy bankami i platformami marketplace o, dynam-, o dominację w dynamicznie rozwijającym się sektorze e-commerce'owym. W zeszłym roku banki afiliowane z największymi platformami sprzedażowymi, czyli właśnie Wildberries, Ozon, Yandex Market, odpowiadały za aż czterdzieści procent wszystkich transakcji elektronicznych, czyli widzimy, że gra idzie o, nie, o, o, o niemałą stawkę, biorąc pod uwagę obroty generowane przez marketplace'y w Rosji sięgających setek miliardów dolarów. Uczestnicy rynku mają swoje uzasadnione obawy wobec możliwej faworyzacji jednego z marketplace'ów, co doprowadzi do konsolidacji ucisku władzy w tym nowym sektorze gospodarki, podobnie jak to miało miejsce w przypadku WKontakcie wśród komunikatorów, no i tutaj też oczywiście WKontakcie i Max. W zeszłym roku w trakcie szeroko dyskutowanego połączenia Wildberries z Rus zwolennicy fuzji wskazywali, że nowa superspółka może zostać fundamentem dla stworzenia i rozwoju alternatywnego systemu płatniczego dla SWIFT. Taka perspektywa, która miała w założeniu zagwarantować Kremlowi możliwość uzyskania cyfrowej suwerenności, mogła sprzyjać udzieleniu błogosławieństwa z góry dla takiego ruchu. Pani Kim mocno gra zatem kartą inflacyjną, no bo ona też stoi na czele tej nowej superspółki, gdy zdaje sobie sprawę, jak wrażliwy to temat dla dzisiejszej administracji. Z drugiej strony kontruje German Gref, który sugeruje, że rząd mógłby w ten sposób pozyskać dodatkowe fundusze, które mogłyby z kolei zostać przeznaczone na podreperowanie przeciekającego budżetu. Widzimy zatem, że gra idzie o sporą stawkę i czasami przedstawiany przeze mnie tutaj kontekst e-commerce czy szeroko pojętej gospodarki cyfrowej jest po prostu istotnym komponentem dzisiejszej Rosji, która, to nie, nie, nie ma co ukrywać, przechodzi głęboką zmianę strukturalną. Ja myślę, że tutaj nie przypadkowe i wcale nie błędne są porównania Rosji do Chin, gdzie również władza położyła stosunkowo szybko rękę na gospodarce cyfrowej i po prostu w pełni ją uniezależniła od swoich decyzji. Także tutaj widzimy chiński model rozwoju w kontekście zaciskania ucisków władzy w Rosji.
No tak, dziesięć piętnaście lat temu trochę, jak to cytujesz, cytuję ciebie trochę wzorem Chin. Myślę, że to jest bardzo ważny temat, który przygotowałeś numer dwa, bo cały czas pojawiają się doniesienia o tym, co dalej z rosyjskimi aktywami. Nawet informacje o tym, co Belgia robi z zamrożonymi aktywami z Rosji. Pojawiły się nawet nieoficjalne doniesienia, że no, Unijni partnerzy zarzucają temu krajowi brak jakiejś pełnej przejrzystości w sprawie podatku od odsetek generowanych przez około sto czterdzieści miliardów euro zamrożonych rosyjskich rezerw, tak podaje Politico Portal. No cóż, drodzy Państwo, okazuje się, że no w ogóle też premier Belgii sprzeciwia się, że Belgia może odpowiadać finansowo, jeśli Moskwa odzyska fundusze. No i cóż, drodzy Państwo, przejdźmy do tematu numer dwa, czyli często wspominasz o, w programie o zamrożonych zagranicznych aktywach, ale co z oszczędnościami zwykłych Rosjan? Jak sytuacja?
No właśnie. No właśnie, to jest, to ma rację Mateusz, to jest szalenie istotny temat, no bo też jakby taką główną dewizą, która stoi za naszym programem, jest pokazywanie, jak dzisiejsza sytuacja w Rosji zmienia życie zwykłego obywatela i, i często też staramy się dotykać tych, tych kwestii. No więc powiedziałeś o stu czterdziestu miliardach i to jest gdzieś plus minus połowa tej kwoty, którą Rosja ma zdeponowane jako Kreml oczywiście. Mówimy tutaj w tym momencie, może rozdzielmy. Kreml, władza, tak? Aktywa, nad którym bezpośrednią kontrolę ma, mają władze dzisiaj, dzisiejszej Federacji Rosyjskiej. Około dwieście osiemdziesiąt do trzystu miliardów dolarów jest zdeponowane na europejskich kontach, w tym w dużej mierze właśnie ten pakiet stu czterdziestu, stu, znaczy sto osiemdziesięciu miliardów w, w, w Belgii. I rzeczywiście na tym się głównie, głównie skupiamy. Natomiast należy wziąć pod uwagę, że tutaj pięćdziesiąt osiem miliardów dodatkowo jest, jest zabrane, skonfiskowane majątku tak zwanych oligarchów, o których mówiliśmy nieco więcej w zeszłym tygodniu, także może ten aspekt pominiemy, natomiast faktycznie nie, praktycznie nigdy się nie wspomina o rosyjskich podmiotach prawnych i osobach fizycznych, wobec których zachodnie organy finansowe nie mają żadnych formalnych roszczeń. I tutaj warto powołać się na fundację, na szacunki Fundacji Wolności imienia, imienia Borysa Niemcowa, która y, mówi, że nawet siedemdziesiąt miliardów dolarów może być zawieszone w próżni pieniędzy, które należą do zwykłych obywateli Rosji w efekcie obecnie panującej sytuacji sankcyjnej na rynku światowym wobec właśnie Federacji Rosyjskiej. Nie są one podmiotem, przedmiotem, przepraszam, właśnie te podmioty prawne i osoby fizyczne sankcji ani innych restrykcji, jednak dostęp do tegoż kapitału nie jest możliwy, gdyż inwestycje były poczynione przez instytucje trzecie, które zostały wciągnięte na zachodnie czarne listy, czyli tutaj mamy naprawdę do czynienia z sytuacją dosyć karkołomną.
Bo jako, nie wiem, Rosjanin, na przykład, jeżeli byśmy sobie zrobili takie założenie, choć to pewnie trudno Państwu przejdzie przez myśl, to jakby ktoś zdeponował pieniądze przez bank, swoje pieniądze przez bank, aby zakupić akcje, akty na przykład spółki X zagranicznej, po czym bank, w którym ta transakcja została dokonana, trafia na czarną listę, nasze pieniądze są zamrożone w aktywach i nie mamy tego przejścia, tego jakby pośrednika, przez którego te pieniądze zainwestowane możemy wyciągnąć. Także sytuacja jest mocno nieciekawa. Warto w tym miejscu przypomnieć, że Rosja aktywnie zachęcała inwestorów przed konfliktem ukraińskim do inwestorów prywatnych do właśnie alokacji kapitału za granicą, między innymi poprzez system otwartych kont inwestycyjnych, w ramach których można było korzystać z naprawdę całkiem ciekawych ulg podatkowych. Dlatego rosyjscy brokerzy aktywnie doradzali swoim klientom, aby ci dokonywali zakupów akcji czołowych światowych spółek takich jak Meta, Tesla, czy też na przykład euroobligacji. Skąd my to znamy? Przecież wydaje mi się, że inwestorzy indywidualni, którzy nas słuchają, polscy, no i też może Polacy żyjący poza granicami państwa, przecież też kupują akcje tych samych spółek, także nie, nie powinno nas tutaj dziwić, że w innych krajach też taki trend jest. Ale <clears throat> wraz z nastaniem konfliktu ukraińskiego przez rosyjski system finansowy przeszło prawdziwe tsunami, z tego co oczywiście państwo, czego oczywiście są Państwo świadomi, ale jakby hierarchię tego tsunami, może kolejność, tak, warto, warto sobie przypomnieć. Otóż w pierwszej kolejności stracili brokerzy pracujący w największych rosyjskich bankach, to jest właśnie w Sbierze wcześniej wspomnianym, w Alfa Banku i w V T B. Następnie ofiarą padli główni depozyta-, depozytariusze papierów wartościowych na czele z Krajowym Depozytem Rozliczeniowym, a niedługo później, bo wakacje dwudziestego trzeciego roku, giełda papierów wartościowych w Sankt Petersburgu, która bezpośrednio weszła pod reżim sankcji zachodnich. Rok później podobny los sankcyjny spotkał także Bank Giełdy, który był głównym depozytariuszem, <clears throat> głównym depozytariuszem właśnie petersburskiej giełdy, no i system się w tym momencie po prostu domknął. W efekcie tych działań niemal z automatu akcje i obligacje zagranicznych emitentów zostały zablokowane, nie tylko europejskie czy, czy europejskie, ale też, coś ciekawe, spółki chińskie. U głównych, a u głównych europejskich emisariuszy, to jest znany nam z poprzednich odcinków Euroclear oraz Clearstream, właśnie, że tak powiem, kurtyna zapadła, bo najczęściej te fundusze były właśnie tam bezpośrednio zdeponowane. Aktywa te są zamrożone, gdyż inwestycje były wykonane nie przez indywidualnych inwestorów, o czym wcześniej wspomniałem, formalnie, a instytucje finansowe, które objęto po dwudziestym drugim roku właśnie wspomnianymi sankcjami. To jest zasadniczy problem całej tej smutnej historii, gdyż według luźnych szacunków około czternastu miliardów dolarów zwykłych, zwykłych zjadaczów chleba zostało w tym, w ten sposób trwale zamrożone do odwołania.
Może nam się wydawać, że to jest niewielka kwota, porównując to, to do tego, do czego dostępu nie ma Kreml, ale mówimy tutaj o, o znacznej części oszczędności milionów Rosjan, którzy po prostu uwierzyli w bezpieczeństwo inwestycji w zagraniczne papiery wartościowe i w ogóle sen, sens instytucji własności prywatnej, która wydaje mi się, że dla nas Polaków jest bardzo istotna. No i tutaj się okazało, że część Rosjan też chciało wierzyć w tą, w tą bajkę, no ale okazało się, że no tutaj happy endu może nie być. W dwudziestym drugim roku Bank Centralny ogłosił, że w ten sposób zajęto majątek blisko pięciu milionów Rosjan, a tylko niewielką część z nich udało się odzyskać w ramach tak zwanego programu wymiany aktywów, który został zain-, zainicjowany w zeszłym roku. No i te dwa słowa o tym samym mechanizmie, który wy-, pozwolił wymienić półtora milionom Rosjan część posiadanych ak-, e, aktywów zagranicznych na ekwiwalent około tysiąca pięciuset dolarów po dzisiejszym kursie z tytułu akcji, kwitów depozytowych oraz jednostek funduszów inwestycyjnych, które zablokowano w krajowym depozycie rozliczeniowym. Z drugiej strony cudzoziemcom inwestującym wcześniej w Rosji pozwala się z kolei wypłacić za te aktywa, e, z kolei zapłacić za te aktywa z środków zakumulowanych na specjalnych rachunkach i wycofać się z Rosji w miarę bezpiecznie, ale to też do konkretnej kwoty. Natomiast y, tu warto podkreślić, że trzy i pół miliona Rosjan wciąż, wciąż ma zamrożone stale, stale swoje aktywa, swój, swój kapitał za granicą i nie może nic z tym zrobić. Warto spojrzeć też na profil takiego inwestora, który według badań sporządzonych tuż przed wojną, bo w końcówce dwudziestego pierwszego roku wskazywał, że portfel czterdzieści procent inwestorów płci męs-, męskiej i trzydzieści sześć procent płci żeńskiej, czyli tutaj mam bardzo niewielką różnicę, za ten portfel odpowiadały zagraniczne akcje i obligacje. osiemdziesiąt procent wszystkich inwestorów miała w nich zdeponowane poniżej piętnastu tysięcy euro, z których trzydzieści siedem i pół procent posiadało mniej niż tysiąc dwieście euro. Kolejne piętnaście procent to inwestorzy, których portfel inwestycyjny wahał się już między piętnaście a osiemdziesiąt tysięcy euro, natomiast mniej niż pięć procent posiadało kwotę powyżej tej cezury. Także widzimy, to nie są jakieś ogromne, ym, fundusze per osoba. Natomiast z drugiej strony, biorąc pod uwagę dużą chwiejność rubla, no to w, w zależności od momentu, w którym byśmy tę miarę przyłożyli, mogło się okazać, że to jest faktycznie duża część, e, nawet budżetu rocznego do dyspozycji, e, w wielu przypadkach. Zwraca uwagę także przekrój społeczny inwestorów, którzy najczęściej są przedstawicielami tak zwanej klasy średniej, posiadają wyższe i posiadają wyższe wykształcenie. Zainwestowali oni swoje pieniądze w zagraniczne aktywa głównie, aby chronić ich wartość przed inflacją, zaoszczędzić je na emeryturę, wygenerować dodatkowy zysk, sfinansować dodatkowe wykształcenie, czy po prostu uzyskać niezależność finansową.
To jest też ciekawa statystyka. Jeden na trzech z nich już opuścił Rosję po dwudziestym pierwszym, po dwudziestym drugim roku, według ankiety przygotowanej przez Instytut Niemcowa. Warto wspomnieć, że wśród tych osób figurują nie tylko Rosjanie, ale teraz uwaga, również Ukraińcy, Kazachowie i inni mieszkańcy byłego Związku Radzieckiego, którzy korzystali z usług rosyjskiego systemu finansowego w celach inwestycyjnych. No i tutaj niestety szans na przełamanie impasu póki co nie ma. Wojna trwa, no więc jakby no tak długo jak konflikt będzie na Ukrainie zaciągnięty, tak długo prawdopodobnie indywidualni inwestorzy nie będą mogli odzyskać zainwestowanych przed konfliktem swoich środków finansowych, także to taka może i ciekawostka, ale chciałbym się z nią państwem, z Państwem podzielić, bo wydaje mi się, że, że to też może być dosyć realny scenariusz, o którym chciałbym powiedzieć na sam koniec materiału. Tego nie ma w agendzie, ale się dowiedziałem wczoraj czegoś bardzo ciekawego i chyba dosyć niebezpiecznego z perspektywy Polski, także gdybyś mógł, Mateusz, mi dać jeszcze minutę po ostatnim temacie.
Jasne. No, ostatni temat dzisiaj to służba zdrowia rosyjska, czyli rosyjskie sprawy społeczne. Duma przegłosowała pewną ustawę. Co z tymi absolwentami szkół medycznych?
Jasne. No, to są nowe posiłki dla rosyjskiej służby zdrowia. No i choć temat nie do, nie do końca dotyka gospodarki rosyjskiej, to uważam, że spojrzenie na rosyjskie sprawy społeczne również jest godne systematycznej uwagi. Faktycznie w połowie listopada Duma przegłosowała ustawę, w ramach której absolwenci szkół medycznych będą zobowiązani do spędzenia do trzech obowiązkowych lat w szpitalach publicznych. Ci, którzy będą chcieli omijać ten przepis, mogą szykować się na różne konsekwencje, od zwrotu wczesnego po wysoką grzywnę i nawet zawieszenie akredytacji. No jest to powrót do praktyk obowiązujących w czasach Związku Radzieckiego. Wprowadzenie ustawy klarownie wskazuje, że władze zdają sobie sprawę z braków kadrowych w służbie zdrowia, co w szczególności przejawia się w klinikach i przychodniach publicznych. Jest to również przygotowanie całej służby zdrowia na powrót setek tysięcy rannych i straumatyzowanych żołnierzy stacjonujących dzisiaj na Ukrainie w przypadku zawieszenia broni, a może i trwałego zakończenia konfliktu, czego chyba się nie powinniśmy spodziewać, tak przynajmniej wnioskuję z niektórych komentarzy twoich ekspertów, którzy się tematem Ukrainy i Stanów Zjednoczonych zajmują. Według oficjalnych założeń rządowych obecnie brakuje w państwie pomiędzy dwadzieścia cztery a sześćdziesiąt pięć tysięcy lekarzy średniego szczebla, to jest specjalistów z doświadczeniem w leczeniu konkretnych chorób i przypadłości. Październikowy sondaż wykonany przez portal Superjob wykazał, że organizacje medyczne odnotowały największy niedobór kadr spośród ankietowanych branż na, cel-, na terenie całego kraju, z czego aż dziewięćdziesiąt procent z nich zgłasza trudności z rekrutacją lekarzy rodzinnych i pielęgniarek głównie.
Sytuacja jest szczególnie dramatyczna w biedniejszych regionach, gdzie nie ma dużych ośrodków miejskich i centrum naukowych kształcących odpowiednich specjalistów. W ostatnich latach była widoczna akcja, no właśnie, targetowanej rekrutacji specjalistów z regionów słabiej rozwiniętych do tych bogatszych, co oczywiście jeszcze bardziej pogłębiło ten negatywny trend ogólnego, że tak powiem, o, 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 ogólnego, ogólnego, ogólnej zmiany trendu rozwojowej, rozwojowego pomiędzy poszczególnymi regionami. Tutaj chciałbym, chciałbym przytoczyć, przytoczyć dane przygotowane przez projekt analizy danych społecznych Bądźmy Dokładni, gdzie widoczne są bardzo duże różnice w dostępie i poziomie usług medycznych ze względu właśnie na badany region Federacji Rosyjskiej. Lekarze w biedniejszych częściach Rosji coraz częściej przenoszą się do sektora prywatnego, gdzie mogą po prostu liczyć na lepsze zarobki. W minionych latach wydatki, wydatki na poziomie budżetów regionalnych odpowiedzialnych za około sześćdziesiąt procent wydatków na służbę zdrowia, włączając to prowadzenie i finansowanie szpitali lokalnych i regionalnych, spadły poniżej poziomu inflacji, czyli są realnie ujemne. W latach dwa tysiące dwadzieścia cztery, i to jest też ważna, wa-, ważna zmienna, łączny wzrost wydatków na ten segment wyniósł nominalnie jedynie jedenaście procent według badania instytucji Audit Chamber. Czyli gdybyśmy spojrzeli na inflację z tego roku, to może by było to mniej więcej na zero, ale jeżeli weźmiemy pod uwagę zakumulowaną inflację z lat dwa tysiące dwadzieścia cztery, no to ja myślę, że to jest tak mniej więcej minus dwadzieścia procent. Także widzimy, że to dofinansowanie to nie jest tak, że ono lekko nie dojeżdża, ono się dramatycznie załamuje. No i też oczywiście się różni, bo mówimy tutaj o osiemdziesięciu dziewięciu jednostkach terytorialnych, które wchodzą w skład Federacji Rosyjskiej, no to teraz trzeba byłoby wykonać bardzo precyzyjną matematykę społeczną i zobaczyć, jak ta, jak, jaka jest skala niedoszacowania i jaka też jest skala rozbieżności per region, jeżeli chodzi o te inwestycje w służbę, w służbę zdrowia. No i tutaj wydatki wojenne, do których włącza się pomoc społeczną, wypchnęły inne obszary z budżetów regionalnych. I pogarszająca się sytuacja, o której donosimy regularnie w weekendowym cyklu Komentarz z Rosji, idą w parze z decentralizacją politycznej odpowiedzialności oraz sprzyjania bodźcom skupiającym się na priorytetach krótkoterminowych. I to także ma negatywny wpływ na planowanie długofalowych inwestycji w infrastrukturę społeczną, z którą borykają się regiony. Odnośnie tych regionów, to tak jak mówię, w komentarzu mówimy o tym w miarę regularnie, ale pragnę podsumować tutaj w tym naszym dzisiejszym materiale, że to, co jest podstawą, czyli ochrona życia człowieka, w Rosji bardzo mocno kuleje i możemy się ogólnie rzecz biorąc spodziewać tylko pogarszania się tego trendu w najbliższym czasie, bo po prostu pieniędzy na te cele nie ma.
No i cóż, drodzy Państwo, tutaj y, mogę, zanim jeszcze oddam na minutę głos, zachęcić Państwa do odsłuchania wczorajszego materiału, wczorajszego z poniedziałku z Marcinem Muniewskim, który został zdemonetyzowany przez, przez platformę YouTube. Jeszcze nie wiem dlaczego, <clears throat> więc bardzo proszę Was o kciuki, subskrypcję i to też zachęcam do wsparcia na Patronite, bo to jest jedyna taka przestrzeń, gdzie dzięki której też możemy tworzyć w wolności algorytmów. Roz, I taki odcinek ostatni, piąty, i zachęcam też do całej serii, jakie twory powstałyby po rozpadzie Rosji, trochę władz lokalnych carów, sporo o regionach. Więc tutaj Paweł przepytywał przez kolejne tygodnie Marcina Łuniewskiego. Książki, książkę warto oczywiście mieć i zakupić. No i na zakończenie chcę się zapytać, cóż to się dowiedziałeś?
Otóż wróbelki ćwierkają, jak to mówią niektórzy, że sytuacja w kontekście potencjalnego uderzenia ze strony wschodniej na Polskę nabiera chyba realnego kształtu. Ja tutaj zreferuję do pewnego spotkania, w którym reprezentowałem nasz kanał w połowie listopada, ale nie będę mówił, jakie to było spotkanie i z kim, no bo ogólnie rzecz biorąc chyba nie, jakby biorąc pod uwagę formułę tego spotkania, nie wolno mi tego powiedzieć ze względu właśnie na bezpieczeństwo państwa. Natomiast e, końcem listopada miała się wyjaśnić pewna historia w trójkącie polsko-białorusko-chińskim i chyba się nie wyjaśniła, albo po prostu ona upadła z tego tytułu, że się właśnie wczoraj dowiedziałem od bardzo sobie bliskiej osoby, która działa przy sprawach wewnętrznych, że już teraz zupełnie oficjalnie ma zacząć być przygotowywane, przygotowywany plan obrony państwa przed potencjalnym uderzeniem, także no, wydaje się, że to zagrożenie może, może być bardziej realne niż nam się wydawało do niedawna i wcale nie musi dotyczyć enigmatycznego dwudziestego siódmego roku, o którym się mówiło do tej pory, może się ono wydarzyć znacznie szybciej. No i ogólnie rzecz biorąc, oczywiście możemy się zastanawiać, jak Rosja, ten Jaskuła gada, że ta gospodarka się załamuje. Widzę też, co Państwo piszą w komentarzach, co po niektórzy. Także tutaj wychodzę z takim apelem, że liczby nie pokazują wszystkiego, bo nie wiemy, jaki jest arsenał Rosji, nie wiemy, jakie są moce produkcyjne Rosji w kontekście broni. Wiem natomiast, że powstają coraz to nowe modyfikacje tych właśnie tej, tej broni, która jest wykorzystywana regularnie w trakcie konfliktu z Ukrainą. No także tutaj, proszę Państwa, to, co się wydarzy w kontekście potencjalnego zawieszenia broni między Ukrainą, Rosją z mediacją Stanów Zjednoczonych, to może być preludium do czegoś zupełnie nowego, czego się nie spodziewamy. I tutaj ja od Państwa odsyłam, bo to jest, wydaje mi się, bardzo istotne. Instytut Bruegla opublikował w październiku bardzo ciekawą symulację budżetu niemieckiego na lata dwadzieścia sześć trzydzieści jeden w kontekście tego pakietu stymulacyjnego, o którym się głośno mówi w mediach, pięćset miliardów ma zostać pompowane w niemiecką gospodarkę przez pięć lat. Jak tam będzie ta sytuacja wyglądała w kontekście powiększenia długu, zezwolenia na właśnie większe wydatkowanie Niemiec i tak dalej. Widać, że trzy i pół procent docelowo ma trafiać do P K, trzy, trzy i pół procent P K B niemieckiego do trzydziestego pierwszego roku ma zasilać właśnie szeroko pojętą obronność, nawet do czterech procent, jeżeli weźmiemy wydatki na innowacyjność, która dotyka tych kwestii dual use'owych, tak, czyli podwójnego zastosowania. Dziwi mnie, czemu nie półtora, no ale okej, to jest i tak cztery procent z potężnego budżetu Niemiec, więc może tu być jakaś wskazówka w kontekście tego, do czego Niemcy też się przygotowują. Także bądźmy tutaj uważni, obserwujmy, co się dzieje. Bardzo bym chciał, żeby ten apel, który teraz wygłaszam, się nie ziścił, natomiast, natomiast no, państwo zaczyna być stawiane w stan gotowości. I z tym się z Państwem chciałem podzielić, bo, bo chyba warto mieć to na uwadze.
I bardzo dziękuję za ten komentarz, dziękuję za dzisiejsze spotkanie Państwa. Zapraszam tradycyjnie do naszych poprzednich nagrań. Kłaniam się, dzięki Paweł.
Dziękuję uprzejmie.